Desperadosa brakuje, ale dobrze, nieważne. Słuchajcie, teraz zanim będę dzwonić do widzów, to odniosę się do tego, co się wydarzyło, jeśli chodzi o psychotropa i Marka. Otóż dzisiaj rano, podobno o godzinie, nie wiem której, dziewiątej rano, czy ósmej, czy dziesiątej, psychotrop, czy siódmej rano, tego nie wiem, pojawił się youtuber Psychotrop u mojego przyjaciela, chłopaka, z którym się spotykałam miniony rok, Marka Łangowskiego. Przyjechał do niego z Gdańska, do miejscowości, gdzie on mieszka, koło Czerska. Zadzwonił dzwonkiem do drzwi, czy wszedł na teren posesji, zapukał do drzwi. Nie wiem, czy tam otworzyła matka, czy ojciec. Dzisiaj jest niedziela, była. Poprosił, czy jest Marek, czy to Marek mu otworzył, tego też nie wiem. I rozmawiali, nie wiem, jak się to odbyło, nic po prostu nie wiem, bo mi Marek nic nie powiedział. I uderzył go pięścią w twarz. Nie wiem, w jakim stopniu go pobił, czy bardzo, czy nie bardzo. Rodzice byli świadkami tej sytuacji, bardzo się rodzina zdenerwowała. I są tylko filmy, nagrania, że psychotrop, czyli Alan, krzyczy coś i mówi, że to było pierwsze i ostatnie ostrzeżenie, czyli jakieś groźby, i odszedł. I wy na pewno czekacie, że ja się do tego odniosę, ustosunkuję. To właśnie teraz chciałam się do tego odnieść. Czyli tak, sprawdzam, sprawdzam tylko, czy transmisja trwa, czy mikrofon działa. Dobrze. Słuchajcie, Marek tego na pewno nie zgłosi na policję, ale ja to zgłoszę na policję. Również poprzednie sytuacje pobicia Marka na live'ie, kradzież zdjęć, groźby w stosunku do Marka, moich bliskich i współpracowników. Uważam, że konflikt y, psychotropa z Markiem jest konfliktem z mojego powodu, tak samo jego z moimi administratorami, różnymi osobami z mojego środowiska, z moimi przyjaciółmi, ludźmi, którzy mi pomagają. Wątpię, żeby Marek to zgłosił, ale ja to zgłoszę. To jest jedna rzecz. I yy, chciałam wyjaśnić, dlaczego moim zdaniem do tego doszło, bo być może wy tego nie wiecie. Mianowicie W sobotę, czyli wczoraj, Psychotrop, czyli Alan, napisał taki list otwarty do mnie w internecie, że on mi propon- proponuje porozumienie, jakąś ugodę, rozejm, zakopanie topora wojennego, jak, jak chcecie to nazwać, to nazwijcie. I napisał taki list otwarty do mnie i on trafił na Discorda i do social media. I w tym liście, nie będę teraz czytać tego listu, chociaż mam gdzieś tam zeskrinowany. W tym liście on napisał, że już nie będzie wymagał, żebym likwidowała mój kanał na YouTube, moje profile w social media i żebym przestała pracować, że on pójdzie mi na rękę, przyzna prawdę, że w czasie rozmowy telefonicznej, którą nagrywał, która jest podstawą odebrania mi córki, obrażał mnie, manipulował mną, próbował mnie sprowokować, a potem nawoływał publicznie, żeby ludzie zgłaszali tą rozmowę, że rzekomo w jej trakcie namawiałam do skrzywdzenia mojej córki i w ten sposób wpłynął, nawoływał do linczu, do jakiegoś stalkingu, wpłynął na wielu ludzi, ludzie zaczęli to zgłaszać i na tej podstawie zostałam aresztowana i odebrano mi dziecko. No więc on powiedział, że zgodzi się na to, że przyzna, że to była ustawka, manipulacja, prowokacja i że sam ani tak nie myśli, ani nie wierzy, że mogłabym dziecko skrzywdzić, czy kogokolwiek namawiać do skrzywdzenia. No i że on w zamian chce, że nie, też mówił, że nie będzie też mi, mi już szkodził, obrażał mnie, że y, zrobi y, coś, żebym, żeby mi przywrócono donaty, bo odebranie ich jest niesprawiedliwe, że nie będzie mi dokuczał, y, utrudniał życia prywatnego, rodzinnego, zawodowego. Y, I w zamian zaproponował, żebym przyjechała na live'a do niego i że on mi y, zapłaci dwa tysiące złotych za to, zwróci koszty podróży, hotelu i mm, żebyśmy zrobili live'a, no i żebyśmy ze sobą normalnie rozmawiali. I wczoraj była sobota, ale ja byłam zajęta, nie było mnie, bo miałam różne sprawy takie osobiste, rodzinne, zawodowe i nie było mnie wczoraj i dzisiaj w ogóle w internecie z tego powodu, bo byłam zajęta po prostu. Człowiek jest czasami zajęty, a coś tam się dzieje. No nikt mnie nie pytał, że nikt mi nie mówił, że akurat w sobotę Psychotrop da jakieś oświadczenie, akurat w niedzielę będzie chciał pobić Marka, że akurat w piątek coś innego się wydarzy. Ja sobie też różne rzeczy planuję zawodowe. Czasami podpisuję umowę, że będę robić zdjęcie na, zdjęcia i filmy na jakiejś imprezie w sobotę i w niedzielę.